Witajcie, z tej strony Michał Oleszczyk. Ja jestem filmoznawcą, wykładowcą Wydziału Artes Liberales Uniwersytetu Warszawskiego i autorem podcastu SpoilerMaster, podcast do słuchania po seansie. I bardzo mi jest miło, że zostałem zaproszony do pomocy w konkursie Point of View, czyli punkt widzenia. I to w takim dziale tego konkursu, który dotyczy pisania recenzji filmowej. Recenzje zgłaszane na ten konkurs muszą dotyczyć filmów, które były produkowane lub koprodukowane przez jeden przynajmniej z krajów Unii Europejskiej i recenzje mają mieć formę tekstu pisanego od dwóch do czterech tysięcy znaków, sformatowanego czcionką Times New Roman, czyli takim standardowym maszynopisem, jakim się często posługujemy w świecie redakcji, tekstów nadsyłanych i tak dalej. I to są takie wymagania formalne, czyli takie wymagania, które trzeba spełnić pod względem takiej zgodności z regulaminem. Ale to wideo jest trochę po to, żeby pomóc Wam zrozumieć, czym tak naprawdę jest recenzja filmowa. Czym jest to zadanie? To znaczy, co powinniście zrobić, o czym powinniście napisać. Więc ja mam za sobą już całkiem sporo lat doświadczenia. Zaczynałem pisać moje pierwsze recenzje jeszcze w szkole podstawowej, potem pisałem je w szkole średniej. No i w zasadzie one mi towarzyszą przez całe życie, więc myślę, że już ich no, co najmniej kilkaset w życiu napisałem. Także chciałem wam, podzielić się z wami moim doświadczeniem i dać kilka rad. Po pierwsze, recenzja filmowa, to jest moja pierwsza rada, musi być tekstem jasno skupionym, jasno sfokusowanym na tym filmie, o który piszecie. Zauważcie nazwę. To nie jest esej, czyli to nie jest taki tekst, który mówi o bardzo wielu rzeczach, prawda, który może, w którym autor czy autorka mogą sobie pozwolić na takie skakanie po tematach. Esej może być na przykład na temat, nie wiem, dobro we współczesnym świecie, <laughs> tak? Albo czym jest szczęście w polityce. To są szerokie kwestie, gdzie macie bardzo dużą wolność wyboru tego, na czym się skupicie. W przypadku recenzji filmowej jest inaczej. Musicie być wyraźnie skupieni na jednym filmie, na tym filmie, który recenzujecie. Więc czytelnik waszej recenzji, kiedy będzie czytał wasz tekst, musi mieć to poczucie, że od początku do końca mówicie do niego o tym konkretnym filmie. Że nie lejecie wody, nie omijacie tego tematu, tylko najlepiej już od razu, w pierwszym akapicie, w pierwszym zdaniu odnosicie się do filmu, który obejrzeliście i który wasz czytelnik albo też już obejrzał, albo rozważa, żeby obejrzeć.
Do tego jeszcze wrócimy. W każdym razie musicie od razu przejść do rzeczy, tak? O czym jest ten film? Czy wam się podobał? Czy jest w nim może jakaś jedna scena, która zwróciła waszą uwagę, albo nawet jeden kadr, jeden dźwięk, jeden obraz, jeden fragment muzyczny, jedna rzecz, która zwróciła waszą uwagę chociażby w grze aktorskiej. Odnosicie się cały czas do tego filmu. Oczywiście możecie go porównać z innymi filmami. W swojej ocenie możecie nawet zawrzeć pewien element wartościujący, to znaczy, czy ten film, o którym piszecie, był lepszy czy gorszy od innych filmów tego samego reżysera, albo od innych filmów w tym samym gatunku, albo od innych filmów na ten sam temat. Ale zawsze macie wzrok skupiony na tym konkretnym filmie. Przytaczacie przykłady związane z tym konkretnym filmem. Pamiętajcie o tym i to też pomoże wam nie zagubić się i po prostu no, nie stracić z oczu tego głównego celu, jakim jest ocenienie filmu, o którym mówicie. Drugi punkt jest taki. Recenzja wasza musi być dobrze uargumentowana. Pierwsza reakcja, jaką macie po obejrzeniu filmu, może być właśnie taka. No, podobało mi się, albo bardzo mi się podobało, albo to jest najlepszy film, jaki widziałem w życiu, albo Boże, co to było w ogóle? Co to, to jest najgorszy film, jaki widziałem. Dobrze, chwytajcie się tej reakcji i musicie ją w sobie zachować. Nie odpuszczajcie jej, tylko spróbujcie przeanalizować i spróbujcie tak nawet z kartką w ręku, albo z telefonem w ręku, albo z klawiaturą pod palcami, spróbujcie sobie wypisać w paru punktach, dlaczego się ten wam film podobał. Jakie punkty są waszym zdaniem najsilniejsze? Czy to będzie jakiś środek wyrazu, właśnie zdjęcia, muzyka, gra aktorska, scenariusz, ta historia, którą film opowiada? Co waszym zdaniem najbardziej przeważyło? Który odważnik położony na tej wadze najbardziej przeważył w tą stronę, że ten film właśnie podobał się wam albo nie podobał? I moja rada jest taka, żeby pisząc recenzję filmową, skupić się co najmniej na dwóch z tych elementów. Bo zobaczcie, film jest bardzo złożonym dziełem, prawda? Macie bardzo dużo różnych warstw. Wymieniłem już muzyka, zdjęcia, obraz, scenografia, montaż, gra aktorska, scenariusz. Bardzo dużo można o tym mówić, tak? Ale w recenzji, zwłaszcza takiej, która ma od dwóch do czterech tysięcy znaków, no może być już troszeczkę trudniej powiedzieć o wszystkim. Dlatego moja rada jest dla was taka. Z tych wszystkich elementów wybierzcie dwa, które są dla was naprawdę istotne i spróbujcie je opisać tak, spróbujcie się do nich odnieść w taki sposób, żeby czytelnik zrozumiał, dlaczego właśnie te środki użyte wam się spodobały.
Powiedzmy, że piszecie o filmie, w którym zdjęcia oddają jakąś szorstkość i brutalność świata przedstawionego. Tak często jest w kinie chociażby Martina Scorsese albo ostatnio w kinie Seana Bakera, auto, laureata Złotej Palmy za film Anora. Możecie wtedy podkreślić właśnie to, że kolory tego filmu albo sposób, w jaki ten film jest oświetlony, czy jest właśnie ciemny, czy szorstki, czy jest bardziej brązowy, czy bardziej czarny, to wszystko, co wiąże się z wizualiami, że to łączy się też z opowieścią, którą snuje reżyser na ekranie, że w jakiś sposób te kolory, ten sposób właśnie, w jakim film jest sfilmowany, pomógł wam lepiej zrozumieć bohaterów, pomógł wam lepiej zrozumieć świat, w którym oni przebywają i wybory, których dokonują. Ale tak jak mówię, w waszej recenzji spróbujcie wybrać te dwa środki, na które najbardziej zwrócicie uwagę. Oczywiście możecie króciutko wspomnieć o innych, jeżeli macie taką potrzebę, ale ym, unikajcie takiego y, przeładowania, to znaczy takiego właśnie odhaczania jak największej ilości elementów. Lepiej jest pójść głębiej w analizie dwóch, niż bardzo powierzchownie wymienić siedem. To jest taka moja rada numer dwa. I moja rada numer trzy, <laughs> chyba najważniejsza, i ja uważam, że bez tego nie ma dobrej recenzji, to jest taka: musicie zadać sobie pytanie, jaki jest temat filmu, o którym właśnie piszecie. Wydaje się to bardzo proste, ale powiem wam, że w wielu recenzjach brakuje mi tego właśnie elementu, to znaczy takiego zastanowienia się naprawdę głębszego, o czym był ten film. No dobrze, to może być historia napadu na bank i może być trzech sympatycznych złodziei rzezimieszków i może być dużo zabawnych po drodze przygód, może im się udać ten napad albo nie udać. Może to być film kryminalny albo komedia sensacyjna. Świetnie. Ale jaki jest tak naprawdę temat tego filmu? Czy jest nim przyjaźń tych rzezimieszków? Czy jest nim to, że nigdy nie możemy się w pełni ubezpieczyć co do przyszłości, bo nigdy nie przewidzimy wszystkich elementów? Czy jest nim może ucieczka od jakiejś traumy, bo być może, że ci złodzieje uciekają od czegoś i dlatego chcą ukraść te wielkie pieniądze. A może jeden z tych złodziei chce ukraść pieniądze dla swojej chorującej żony i wtedy tematem filmu będzie tak naprawdę poświęcenie dla miłości. Zobaczcie, że jeden i ten sam gatunek, <laughs> czyli na przykład film o napadzie na bank, może być tak naprawdę o bardzo różnych rzeczach. Jeśli obejrzycie dwa słynne oscarowe filmy z lat siedemdziesiątych, jeden nazywa się Żądło, film z Robertem Redfordem i Paulem Newmanem, a drugi nazywa się Pieskie Popołudnie, to film z Alem Pacino. Zobaczycie, że obydwa filmy traktują o kradzieży, o próbie dosyć brawurowej, ambitnej kradzieży dużej ilości pieniędzy.
Ale te filmy są o czymś zupełnie innym. Pierwszy jest bardziej o przyjaźni, o, jest taką historią łotrzykowską, o dwóch rzezimieszkach, którzy mimo że panuje w kraju wielki kryzys, w tej swojej przyjaźni i knuciu bardzo skomplikowanego skoku e, znajdują jakąś radość, jakąś e, taką wręcz romantyczną przyjemność e, z bycia buntownikiem. A drugi film jest o kimś, kto w akcie absolutnej desperacji dokonuje kradzieży po to, żeby pomóc najbardziej ukochanej dla siebie osobie. Nie zdradzę dokładnie, o kogo tutaj chodzi, warto zobaczyć cały film. I mimo że obydwa filmy mają cechy wspólne, tak naprawdę ich tematy są zupełnie różne. Więc to jest tylko taki mały przykład, który ma wam powiedzieć i pokazać, że zanim zaczniecie pisać, zastanówcie się, o czym ten film dla mnie przede wszystkim był. Droga tej bohaterki, droga tego bohatera, co tak naprawdę dla mnie oznacza? Co ten film mówi o życiu, o świecie, o ludziach, o emocjach. Bo jeśli tego nie zdefiniujecie, to będzie wam też trudno sprawdzić, zobaczyć, przyłożyć tą linijkę i sprawdzić, czy ten film rzeczywiście dobrze ten temat realizuje. Czasami są filmy pęknięte, czasami są filmy, w których jakiś temat, o, moja drukarka się odezwała, w których jakiś temat zaczyna być realizowany, ale potem coś się załamuje, jakiś temat zaczyna wybrzmiewać, ale nie do końca wybrzmiewa, jest trochę porzucony. Może jest to wina scenariusza, może wina niekonsekwentnej reżyserii, może wina tego, że jakiś aktor został źle obsadzony w jakiejś roli i nie czujecie prawdy tej emocji, która miała być przekazana. Ale żeby to wszystko określić, musicie zawrzeć i dobrze, dobrze się zastanowić nad tym, jaki jest temat, temat filmu. Więc to jest taka moja kolejna rada dla Was. I jeszcze jedna rada ekstra, ja to zawsze robię i z tego co wiem, to kilkoro co najmniej krytyków, których znam, to robię, to robią. Kiedy już napiszecie swój tekst, jego pierwszą wersję, wydrukujcie go sobie albo wyświetlcie na ekranie i, nie żartuję, przeczytajcie go na głos. Przeczytajcie go spokojnie na głos i zastanówcie się, czy tekst jest klarowny, czy jest zrozumiały, czy zdania nie są za długie, czy można je czasami rozbić, jakieś długie, długaśne zdanie na połowę. Zobaczcie, czy argumenty są uszeregowane tak, jak chcecie, to znaczy, czy jest w tej recenzji, nawet w tym krótkim tekście, powinno być jakieś stopniowanie napięcia. Możecie na przykład na początek dać bardzo chwytliwe zdanie, takie przykuwające uwagę, a potem je wyjaśnić, potem dopiero powiedzieć, o co dokładnie chodzi. Przeczytajcie na głos i zastanówcie się, czy są takie fragmenty, które źle brzmią, kiedy są czytane na głos, bo pamiętajcie, że tekst zawsze rozbrzmiewa gdzieś tam w głowie waszego czytającego.
Więc to już jest taka rola bardziej techniczna. I ostatnia, ostatnia już i najbardziej taka nieformalna rada. Nie bójcie się zdradzać swoich emocji, ujawniać swoich emocji w tych recenzjach. Jeśli obejrzeliście film Anora i w jakimś stopniu chociażby zakochaliście się w tej bohaterce albo w bohaterze i chcecie zacząć od tego, że spojrzenie Anory jest niezapomniane albo e, uśmiech Wani jest zniewalający, to możecie od tego zacząć, ponieważ filmy działają na nasze emocje. Filmy nas czasami uwodzą. Są tacy bohaterzy, na których patrzymy i chcemy iść za nimi dalej, po prostu dlatego, że tak mocno budzą w nas jakieś uczucie. Wy jako krytycy oczywiście ocenicie film, o którym piszecie, ale jednocześnie nie bójcie się ujawnić w tekście właśnie tego, właśnie to, jak zareagowaliście na film. Może bardzo się baliście, może bardzo śmialiście się, może po obejrzeniu tego filmu przez trzy dni świat wydawał się radosny i uśmiechnięty, a może przez trzy dni byliście bardzo zamyśleni i wszystko się wydawało troszkę smutniejsze niż zazwyczaj. Są różne filmy, one wywołują różne emocje, podejmują różne tematy i w waszym tekście to też powinno być zawarte. I jak ten film na was podziałał? Nie odejmujcie samych siebie z tej recenzji. Nie jesteście aptekarzami, nie jesteście chirurgami, nie jesteście zimnymi naukowcami, którzy mają rozkroić ten film i rozebrać go na czynniki pierwsze. Jesteście recenzentami, jesteście krytykami, jesteście osobami, które piszą o tym filmie. Pokażcie się też. Pokażcie może, jaką emocję w was film wzbudził, a możecie nawet w jakimś krótkiej formie uruchomić jakieś wspomnienie, które ten film was uruchomił. Nie bójcie się tego. To jest element subiektywny, to jest właśnie ten cud recenzji filmowej, że możecie sobie pozwolić na ujawnienie się w tym tekście. Nie piszecie doktoratu z filmoznawstwa, piszecie recenzję filmową. I to, kończąc, jest najpiękniejsze w czytaniu recenzji. Bo kiedy ja czytam dziesięć recenzji filmu Anora, to, to nie jest tak, że ja dziesięć razy się spotykam z tym samym filmem, bo ja się już z nim spotkałem, ja obejrzałem ten film w kinie i mam swoje myśli. Ale czytając dziesięć recenzji filmu Anora, ja się spotykam z dziesięcioma osobami, które napisały te recenzje. I za każdym razem widzę, że każda z tych osób zwróciła uwagę na jakiś inny szczegół. Każda z tych osób została poruszona w troszkę inny sposób emocjonalnie. I ja widzę, że tak naprawdę w każdym z tych tekstów może być ujawniona jakaś osobista wrażliwość i to jest też wasze zadanie w pisaniu tej recenzji. Także ja bardzo się cieszę na udział w konkursie Point of View, na lekturę waszych tekstów. Mam nadzieję, że to krótkie wideo chociaż troszkę wam pomogło. A teraz mogę tylko powiedzieć tyle.
Poczytajcie trochę recenzji, które Wam się podobają, pośledźcie autorów, którzy Was inspirują, zbierajcie siły, zbierajcie inspiracje, tak żeby kiedy w końcu usiądziecie do klawiatury, słowa same popłynęły i żeby Wasza recenzja była wyrazem tego, co w filmie, o którym piszecie, Was naprawdę poruszyło, co też sprawiło, że coś może w Was się zmieniło, że po obejrzeniu tego filmu już nic nie jest dla Was takie samo. Trzymam kciuki, pozdrawiam i czekam na teksty.